Wiele firm doskonale zdaje sobie sprawę, jakie kryzysy czyhają za rogiem. Czy ja jeszcze nie spotkałem się z klientem, którego jakbym mnie spytał, jakie trudne sytuacje mogą się wydarzyć w najbliższym czasie, to nie byłby w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Więc to jest pierwsza grupa działań, które należy podjąć, czyli wypisać sobie te rzeczy, które w najbliższym czasie mogą spotkać firmę, a mają lub będą miały negatywny wpływ na jej wizerunek, na to, jak jest postrzegana. Więc takie kryzysy, które da się przewidzieć, da się też zaplanować i da się nimi zarządzić. I wtedy rzeczywiście firma po pierwsze powinna się przygotować do tego, żeby opisać sobie, jakie scenariusze mogą się zdarzyć na wypadek zaistnienia każdego z tych kryzysów i na te scenariusze przygotować różnego typu materiały lub z plan działań na wypadek takiego kryzysu. Nie mówimy tu o jakichś dużych materiałach, chodzi tylko o to, żeby nie było takiej sytuacji, w której w dobie mediów elektronicznych potrzebujemy w ciągu dwóch godzin przedstawić swoją wersję sytuacji albo wyjaśnić dziennikarzom i mediom, że tak naprawdę część tylko z tego, co piszą, jest prawdą, no to wtedy bardzo często w kryzysie brakuje na to czasu, brakuje koncentracji. Okazuje się, że sytuacja jest dużo bardziej skomplikowana i wymaga tego, żeby ją przeanalizować. I jeżeli firma nie jest na to gotowa i traci czas na analizę tej sytuacji, na to, żeby się przygotować do odpowiedzi, no to może się okazać, że już pociąg dawno odjechał i, i media, i opinia publiczna, i konsumenci już wiedzą swoje na temat tej firmy, a firma po dwóch, trzech dniach zaczyna odkręcać dopiero i tłumaczyć, że tak naprawdę to nieprawda, że dach przeciekał, zwłaszcza że prawie w ogóle nie padało. Tak? W związku z tym można się do takich kryzysów przygotować, ale oczywiście są sytuacje, do których się nie można przygotować, są sytuacje, których nie można przewidzieć i są sytuacje, które się mogą zdarzyć po raz pierwszy. I tutaj kluczowe jest to, żeby osoby zajmujące się firmą, komunikacją były w stanie dosyć szybko zadziałać, czyli były osobami doświadczonymi w kryzysie albo osobami przeszkolonymi na wypadek zaistnienia kryzysu i miały też wypracowane dobre relacje z dziennikarzami, bo bardzo często dziennikarze, jeśli czują, że mają dobrą relację z firmą, że ta firma jest rzetelna, że zawsze na czas odpowiada na zadawane im pytania, nie jest zamkniętą firmą, tylko jest firmą otwartą, wtedy ci dziennikarze są w stanie dać firmie szansę na to, żeby na ten kryzys odpowiedzieć i przedstawić swoją wersję wydarzeń. Wysyłają pytania dzień wcześniej albo dwa dni wcześniej, dają firmie czas na to, żeby przygotować odpowiedzi i wtedy materiał, który się pojawia, już w połowie jest zneutralizowany.